W tym filmiku opowiem o tym, w jaki sposób pracować z energią do nowiu i dlaczego warto to robić. Generalnie czas, w którym zadziewa się na naszym niebie nów, to jest zawsze dobry moment do tego, żeby coś zacząć, żeby zasiać jakieś ziarenko, dlatego że ziarno zasane, zasiane w tym czasie będzie szybciej wzrastało. Czyli to jest tak jakby jeden poziom tej pracy z, z, z energiami księżyca, tak? Czyli mówimy tutaj o po prostu o fazie księżyca. Ale jeżeli dołączymy do tego jeszcze znak zodiaku, w którym ten nów się zadziewa, to tutaj mamy taki drugi poziom i jakby drugie wsparcie dla tego, co chcemy, żeby nam w życiu po prostu urosło, tak? Czyli jeżeli my wykorzystamy i fazę, i znak zodiaku, to mamy jakby takie podwójne wsparcie. Więc ja tutaj będę mówiła właśnie o takiej pracy z księżycem, tak? Czyli o fazie, ale też o znaku zodiaku, co będzie nam dawało takiego dodatkowego jeszcze energetycznego kopa do tego, żeby to, co chcemy, żebyśmy, żeby nam, żeby nam wzrastało, żeby nam się rozwijało, żeby, żeby urosło, rosło szybciej, jeszcze szybciej, tak? Więc e, mm, opowiem po prostu o tym, jak płynąć z tą energią, żeby ją wykorzystać, niż jakby wiosłować e, przeciwko niej. Rolnicy od lat wyko- wykorzystują fazę księżyca, sadząc i zbierając plony zgodnie z tymi cyklami. I nów jest wykorzystywany do, zasiadza, do zasiewania właśnie ziarenek. Zasiewany jest po to, e, zasiewany, z, wykorzystywany jest po to, żeby ten wzrost był szybszy, żeby, żeby to wszystko się zadziewało po prostu prędzej. I jeżeli pomyślisz sobie też o tym, że księżyc wpływa na przypływy, na odpływy, tak? Czyli jest w stanie poruszyć ogromne ilości wody, a nasze ciało składa się w, w dużej mierze, w dużej części z wody, to oczywistym jest to, że my również będziemy na te fazy księżyca reagowali. I tak samo jak reagujemy na te fazy księżyca, tak samo reagujemy na, na znak, w którym księżyc jest, tak? Czyli to tak jakby dodatkowa energia, na, na, na którą my po prostu re, reagujemy. I, I na przykład możesz to sprawdzić, bo jeżeli chcesz, żeby Twoje włosy szybciej rosły, to możesz spróbować sobie obciąć włosy w tym, w trakcie nowiu i zobaczyć, czy nie będą Ci szybciej rosły. Możesz sprawdzić, to, zrobić to samo z paznokciami, czyli jeżeli zrobisz manicure w trakcie nowiu, zobacz, czy te paznokcie nie będą Ci szybciej rosły, tak? Mm. Generalnie po prostu zasada jest taka, że wszystko, co się zasadza w czasie nowiu, rośnie, tak? Czyli jeżeli my Jeżeli my na przykład chcemy rozpocząć jakiś projekt albo rozpocząć nasz biznes, jeżeli zaczniemy tą tę inicjację w trakcie nowiu, to szanse na to, że ten biznes urośnie szybciej nam, rozwinie się szybciej, są większe. A są jeszcze większe, jeżeli będziemy to robić w, w konkretnym znaku, który jeszcze na przykład temu rozwojowi biznesu sprzyja, tak? Czyli na przykład w tym momencie znak taki jak koziorożec będzie wpływał na to, że, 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 że możemy te, jakby, że ten biznes będzie lepiej rósł, tak? Więc albo na przykład w, w, jeżeli chcesz swoje jakby otworzyć swój biznes, to też na przykład w lwie, to też będzie bardziej takie sprzyjające temu, żeby ten biznes się rozwijał yy, lepiej, tak? Więc yy, yy, czy to zajmuje dużo czasu? Czy praca z księżycem zajmuje dużo czasu? Nie, nie zajmuje dużo czasu. To jest po prostu kwestia napisania intencji. Yy, To, to jest po prostu kwestia napisania intencji. Zaraz powiem więcej na ten temat. I generalnie mm, yy, ważne jest kiedy, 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 kiedy to robić, tak? Ważne jest, kiedy to robić. I zasada jest taka, że mamy czterdzieści osiem godzin od momentu, w którym jest, zadziewa się nów. Wtedy jest to jakby najbardziej takie, najbardziej, najbardziej mamy jakby wsparcie tej energii, tak? Czyli mamy czterdzieści osiem godzin od czasu, w którym zadziewa się nów. Idealnie, żeby to zrobić w ciągu ośmiu godzin po nowiu, ale tak jak mówię, przez czterdzieści osiem godzin też jest ok. Istnieje jeszcze, zasada jest jeszcze taka, że tak, nie robimy, lepiej jest zrobić na przykład, nie wiem, czterdzieści siedem godzin po nowiu, niż jedną minutę przed tą pracę, dlatego że jedna minuta przed nowiem to jest księżyc w takiej fazie, która faza, faza jest niewspierająca ten rozwój i właściwie marnujemy czas, więc jeżeli chcesz, jeżeli boisz się, że czterdzieści siedem godzin będzie za późno i chcesz sobie zrobić wcześniej, no to nie rób, to już lepiej zrobić później niż zrobić nawet minutę wcześniej, czyli przed nowiem to nie jest, to nie jest dobry czas, żeby, żeby, żeby to robić, żeby składać te intencje. Jest jeszcze coś takiego jak faza księżyca jałowego i w tej fazie księżyc jest po prostu słaby, księżyc jest, nie jest wspierający i tej fazy trzeba unikać, tak? W trakcie, jeżeli ta, to, to czasami to trwa tylko kilka godzin, ale generalnie jest tak, że dobrze jest sprawdzić, kiedy ta faza księżyca jałowego ma miejsce w trakcie tych czterdziestu ośmiu godzin od nowiu i po prostu unikać tego okienka czasowego. Informacje na temat księżyca jałowego ja umieszczam zawsze na swojej stronie na Facebooku. Dodatkowo będę je zamieszczać pod filmikiem, w którym będę omawiać daną energię nowiu w danym konkretnym znaku, żeby to było dostępne i, i żeby można było po prostu to znaleźć, tak? I teraz tak.
Jak to robić? Ważne, żeby to robić ręcznie. Ważne, żeby to robić ręcznie, czyli piszemy po prostu ręką, nie na komputerze. Ważne, żeby używać swojej intuicji i ważne, żeby dodawać słów, które są związane z uczuciami, ale to też ma być tak, że, że jak przeczytasz, te, prze, przeczytasz ten, to, to, co napisałaś, to musisz po prostu czuć, czuć to, tak? Że czuć, że to z tobą rezonuje. To jest, jeżeli, jeżeli przeczytasz te życzenia i one z tobą nie rezonują, to zmienię tak, żeby po prostu te słowa były takie twoje i te słowa były z tobą, z tobą rezonowały. I że są po prostu zgodne z tymi twoimi intencjami. Maksymalnie, maksymalnie możesz zapisać dziesięć, dziesięć życzeń. Jeśli jakaś dziedzina twojego życia związana z obecnym znakiem zodiaku jest dla ciebie ważna, tak? Czyli na przykład, na przykład, nie wiem, jest teraz nów w raku, przykładowo, czyli tematy takie jak rodzina, jak dom, jak korzenie rodzinne, jakieś tego typu rzeczy będą wymienione, że to jest dobry, dobry, dobry moment, żeby z tymi tematami pracować, a ty na przykład chcesz się skupić na tym, żeby mieć dom, tak? Czyli na przykład, nie wiem, chcesz kupić dom albo mieć swój dom, to po prostu możesz kilka życzeń jakby y, złożyć na tą jedną rzecz, która, y, która po prostu Cię najbardziej y, interesuje, żeby ją najbardziej zmienić, tak? Czyli, y, czyli wtedy piszesz trzy życzenia innymi słowami, ale jakby wokół tego samego tematu, tematu, na którym najbardziej Ci zależy, żeby coś, y, coś się w Twoim życiu w tym temacie zmieniło. Więc tak to możesz wykorzystać. Um, um, Okej. Okay. Teraz tak, sprawdzam notatki tutaj. Ważna jest systematyczność. Ważna jest systematyczność, dlatego że mm, musisz to po prostu robić z każdym nowiem, tak? Dlatego, dlaczego? Dlatego, że my mamy wszyscy swój horoskop urodzeniowy, tak? I w tym horoskopie urodzeniowym mamy swoje planety. I teraz w zależności od tego, um, jaki to jest nów, to te planety, ta, dany nów będzie nam coś poruszał mniej lub bardziej w naszym horoskopie urodzeniowym. W związku z tym lepiej jest pracować z każdym nowiem, żeby nie, nie, jakby nie ominąć tego, który naprawdę może coś ważnego ruszyć w Twoim, w Twoim horoskopie urodzeniowym i co oznacza po prostu szybszą manifestację tego, nad czym, nad czym chcesz pracować. Jeżeli już zapiszesz te życzenia, to dobrze jest je zachować, zapisując datę nowiu, tak? Czyli, czyli zapisujesz sobie, masz może, dobrze by było na przykład sobie założyć albo mieć, wpisywać to w dzienniku, albo złożyć specjalny zeszyt, w którym pracujesz z nowiem i piszesz datę i Twoje życzenia tam zostają.
A dlaczego to jest ważne? Dlatego, że po prostu za jakiś czas możesz do tego wrócić i zobaczyć efekty Twojej pracy, zobaczyć, co się sprawdziło, co się nie sprawdziło i też jakby sprawdzić, czy, czy to, nad czym, czy to, nad czym chciałaś pracować pięć miesięcy temu, jest nadal dla Ciebie ważne, bo być może nie spełniło się to dla Ciebie, bo na przykład przez te pięć miesięcy uświadomiłaś sobie, że, że to tak naprawdę nie było dla Ciebie ważne, tak? Że to nie było istotne i, i jakby chcesz to, że następ, z następnym nowiem jakby będziesz w tym danym znaku zodiaku będziesz pracować inaczej, tak? Że na przykład ominiesz to życzenie, które, które się nie spełniło, a które okazało się, że na przykład tak bardzo, i że widzisz to już teraz po prostu inaczej i na przykład wcale Ci na tym nie zależy. Ważne jest, żebyś sobie zaufała w trakcie tego, tego nowiu, więc jeżeli w trakcie pisania tych intencji, czyli po prostu wejdź w siebie, zapytaj siebie, czego ja tak naprawdę chcę, czego ja tak naprawdę y, potrzebuję. <clears throat> Powiem jeszcze tyle, że życzenia składane podczas nowiu y, różnią się od afirmacji. Y, dlatego, że, y, dlatego, że y, używamy po prostu, jeżeli jakby afirmacje są bardziej z takiego męskiego, z męskiej energii, czyli ja chcę, mam to i to i tak jakby, no, taki, z taką, z takim jakby, no, z, z taką męską energią te, te, te afirmacje są robione, natomiast to nie są afirmacje, to co, to, co, co się pisze tutaj, to są jakby życzenia. I one są, one to są bardziej związane z taką, z takim płynięciem, z falą, niż z jakimś takim żądaniem, wymaganiem od, od wszechświata. I właśnie to płynięcie, płynięcie z taką bardziej kobiecą energią, bardziej taką właśnie księżycową energią, może doprowadzić po prostu do szybszego celu. Bo po prostu w afirmacjach mówimy te życzenia w sposób zdecydowany, a tutaj te życzenia z nowiem są bardziej takie kobiece i polegają na, na poddaniu się fali księżyca, energii i, i, i jakby współpracy z nią. Mhm. I tutaj też chcę powiedzieć, że to nie chodzi o ignorowanie rzeczywistości, ale jakby o połączenie się z dostępną dla nas energią księżyca i jakby yy, zmianę podejścia do problemów i otworzenie się na inne perspektywy, żeby ten problem się rozwiązał, tak? I teraz na przykład, mm, yy, na przykład są takie, jeszcze odnośnie, a właśnie afirmacji, czyli na przykład, bo to też jest takie ważne, żeby, żeby naprawdę uważać, o co się prosi i że, żeby myśleć, jak się zapisuje dobrze te życzenia, bo na przykład możesz, możesz chcieć powiedzieć afirmację jestem bogata, tak? Ale życzenie, i teraz zobacz, jak to brzmi, jest, chcę, jestem bogata, tak? A życzenie księżycowe będzie brzmiało tak. Chcę zarabiać pieniądze w sposób łatwy i przyjemny.
I to jest takie jakby otwarcie się na zmianę swoich wierzeń i przekonań, czyli chcę załatwiać w sposób łatwy i przyjemny. Czyli jeżeli do tej pory myślałam, że, yy, że zarabianie nie jest, nie może być łatwe i przyjemne, no to ja otwieram się na zmianę mojej perspektywy. Ja otwieram się na to, że ja zobaczę to w inny sposób, a jak ja zobaczę to w inny sposób, no to tak się później zadzieje, tak? Czyli tutaj jakby taka, takie jest większe pole do działania, jakby większa, większą przestrzeń zostawiamy sobie na to, żeby, żeby ta zmiana się w nas zadziała i żeby nasza perspektywa się zmieniła po, po tych, po tych życzeniach, które zapisujemy. Zasada jest jeszcze taka, żeby nie składać życzeń, które wpływają na, na zachowania innych. Masz skupić się na sobie, na sobie i tylko na tobie, tak? Czyli te życzenia są o tobie, nie o kimś innym. Jeżeli chcesz napisać o kimś innym, to ty musisz napisać w tych życzeniach, że e, jestem wdzięczna, jestem wdzięczna za to, że, e, że otworzyłam się e, na, na nowe podejście do tej osoby i widzę jej zachowanie w takim świetle, które po prostu, e, które sprawia, że czuję się przy tej osobie swobodnie. Coś w tym stylu, ok? Po napisaniu życzy, życzeń jakby dobrze, żeby je po prostu przeczytać sobie, przeczytać sobie i jakby poczuć, że one się spełniły, ale to jest jakby raz i zostawiasz to, więcej, więcej jakby na to nie patrzysz, chowasz i ewentualnie wrócisz potem, żeby zobaczyć, co się spełniło i jak, jak na przykład ty się zmieniłaś od czasu, kiedy to zapisałaś i czy nadal chcesz tego, czego, czego, co tam napisałaś, tak? Ostrzeżenie takie, żeby uważać, o co się prosić. O, o co się prosić. Ostrzeżenie jest takie, żeby uważać, o co prosimy, bo musimy założyć, że te życzenia się spełnią, czyli piszesz to naprawdę, czego chcesz i piszesz to, co czujesz, że chcesz, żeby było. I te wszystkie zasady, które tutaj omówiłam, zamieszczę w formie pisemnej, która będzie zamieszczona, zamieszczona pod, i pod tym filmikiem, i będzie zamieszczona po prostu pod tym filmikiem, a dodatkowo, tak jak mówiłam, tematy do pracy z danym znakiem zodiaku, pod, z danym, z danym znakiem zodiaku, z nowiem w danym znakiem zodiaku, będę wrzucała pod filmikiem, w którym będę omawiała dany konkretny nów, tak? Czyli jeżeli będę omawiała nów w Pannie, to pod filmikiem w, nowie, w, nowu, w nowiu w Pannie będę miała odnośnik do tego filmiku, żeby można było zobaczyć, jak to robić, i będę też miała ym, zapisane tematy, jak pracować akurat z tym konkretnym nowiem. Ok, dziękuję za, za Twój czas. Życzę owocnej pracy z, z, z nowiem i wszystkiego co najlepsze. Do następnego razu.